Hay. Prócz medytacji i afirmacji, które nagrywam dla Ciebie codziennie i możesz je odsłuchiwać, zapraszam Cię do bezpłatnej możliwości udziału w całym warsztacie, który jest na grupie specjalnie przygotowanej dla uczestników Louise Hay Praca z lustrem. Dzisiejszy tytuł naszej medytacji dnia szóstego to Jesteśmy wolni i możemy być sobą. Usiądź teraz wygodnie lub połóż się. Zajmij najbardziej wygodną pozycję, jaka do Ciebie mówi, jaka do Ciebie przemawia. Zrelaksuj się, daj sobie przestrzeń, pozwolenie na to, żeby pobyć sam ze sobą. Głęboki wdech, spokojny wydech. Głęboki wdech, spokojny wydech. Aby być kompletną całością, musimy się w pełni zaakceptować. Zatem otwórz swe serce i zrób w nim mnóstwo miejsca na różne obszary swojej osobowości. Na te, z których jesteś dumny, na te, których być może się wstydzisz, które odrzucasz i które kochasz.
Wszystkie są bowiem częścią Ciebie. Jesteś piękny. Wszyscy jesteśmy. Kiedy Twoje serce wypełni miłość, będziesz się mógł nią dzielić z innymi. Niech teraz ta miłość wypełni pokój, w którym jesteś, i niech promieniuje ku wszystkim ludziom, których znasz. W wyobraźni zbierz tych, na których ci zależy, i ustaw ich pośrodku pokoju tak, aby mogli odebrać miłość płynącą z Twego serca. A teraz zobacz w każdej z tych osób jej wewnętrzne dziecko. Zobacz, jak tańczy, podskakuje i fika koziołki przepełnione nieokiełznaną radością, wyrażając wszystko, co w dzieciach najlepsze. Pozwól swemu wewnętrznemu dziecku bawić się z innymi dziećmi. Niech twoje wewnętrzne dziecko tańczy. Niech czuje się bezpieczne i wolne. Pozwól mu być takim, jakim zawsze pragnęło być. Jesteś idealny. Jesteś idealna. Kompletny. Kompletna. A twój świat jest wspaniały. Trwaj w tym stanie cały czas. Dziękuję.